Od takiego małego zalążka, nie mając know-how, nie mając finansowania żadnego, no doprowadziłyśmy projekt do takiego poziomu komercyjnego. Razem pracowaliśmy nad takimi bardziej globalnymi rozwiązaniami, które jesteśmy w stanie później zaaplikować w naszych gospodarkach technologicznych z zakresu 5G, cloud, właśnie sztuczna inteligencja, która jest teraz tak bardzo popularna. Jesteśmy naprawdę postrzegani tak jako taki naród, który daleko może zajść. Jesteśmy bardzo cenieni też, wbrew pozorom te firmy bardzo chętnie by ściągnęły do siebie Polaków, bo jednak wiedzą, że mamy zasoby wiedzy tej twardej, umiejętności naprawdę zaawansowane. Okazało się, że tylko mi to problemów przysporzyło i 2 dni spędziłam w areszcie singapurskim. Było to bardzo cenne doświadczenie. Pamiętam, że ja w ogóle wtedy siedząc tam w tym areszcie, to też taka dygresja, sobie zdałam sprawę z tego, jak bardzo młodzi ludzie mogą być odważni, opuszczając teraz Europę.
To jest podcast Odmieniamy przez przypadki. Ja nazywam się Ola Karasińska, jestem dziennikarką i dyrektorką Fundacji Ringier Axel Springer Polska.
Z tej strony Malwina Pawłowska, dyrektorka Fundacji Roberta Dobrzyckiego.
Ten podcast to rozmowy o Polsce i o Polakach, o sukcesach i punktach zwrotnych. Zapraszamy gości, którzy są wybitnymi ekspertami, ekspertkami z nauki, sportu, biznesu czy kultury. I pytamy ich o to, jak możemy kształtować naszą wspólną rzeczywistość i jak chcemy się definiować na przyszłość.
Zapraszamy do wspólnego odkrywania, jak jesteśmy postrzegani jako Polacy i Polska jak jest postrzegana jako kraj za granicą dzisiaj, a także jaki ma potencjał do dalszego rozwoju. Będziemy odmieniać przez przypadki naszych gości, a dzisiaj naszą wyjątkową gościnią jest Martyna Łuszczek. Witaj, Martyno.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Martyno, my się widzimy pierwszy raz w życiu, a poznałyśmy się kilka minut temu, ale ja przygotowując się do tej rozmowy, jestem pod wielkim wrażeniem wszystkich słów kluczowych, jakie mogłabym przytoczyć. Ministerstwo Cyfryzacji, Dubaj, MIT, Koźmiński, co mogę tu jeszcze powiedzieć, Akademia ProLab, 25 under 25, najlepsza studentka na świecie, jedno wśród tam w tym rankingu, załóżmy, że jedna z 50 najlepszych studentek w 24 roku. Powiedz nam, kim ty jesteś, niesamowita postać.
<laughs> Wydaje mi się, że w tym momencie mogę sobie powiedzieć jako młodej innowatorce, przyszłej naukowczyni, mam nadzieję, no i takiej ambasadorce Polski trochę gdzieś w świecie tym naukowym.
Wiem, kiedy wchodziłaś, powiedziałaś nam, że ten rok to dla ciebie jest rok Azji. Trochę wyjaśnij dlaczego.
Tak, dlatego że ja się zupełnie tego nie spodziewając jeszcze raptem rok temu spędziłam semestr na Singapore Management University, a następnie chwilę po powrocie okazało się, że wylatuję do chińskiego Shenzhen. Jeszcze tam trochę czasu spędzić i chłonąć wiedzę.
Powiedz nam, jak to się robi, żeby do takiego Shenzhen wyjechać?
Przede wszystkim wydaje mi się, że tutaj trzeba dużo zaparcia i takiego kreatywności, kreatywnego podejścia, ambicji i rzeczywiście udało się jako jedna z czteroosobowej reprezentacji Polski i 10-osobowej reprezentacji Europy w ogóle w chińskim Shenzhen się znalazłam, aby się uczyć właśnie tych najnowocześniejszych technologii, wypracować jakieś rozwiązania.
Ale powiedz to konkretnie, powiedzmy, że ktoś słucha i trochę zazdrości albo chciałaby się tak rozwijać jak ty, pojechać na taki topowy uniwersytet. Jak sądzisz, co w twojej aplikacji sprawiło, że zostałaś przyjęta?
Wydaje mi się, że przede wszystkim to, że ja od najmłodszych lat i to też widać w wielu moich aplikacjach, widać to też zapewne poniekąd w CV, bardzo dużo robiłam i robiłam to konsekwentnie i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, aby pokazywać tą ciekawość świata i to, że chcemy robić więcej niż takie minimum wymagane i nawet w kontekście kreowania tej naszej przyszłości Polski, żeby robić więcej niż to minimum, które teraz mamy w prognozach chociażby. I to też zaprowadziło mnie tu, gdzie jestem teraz.
No dobrze, czyli więcej niż minimum. No to zacznijmy od początku. Pochodzisz z Podkarpacia, tak?
Tak.
Chodziłaś tam do podstawówki, tak?
Do podstawówki na Lubelszczyźnie. No, do Podkarpacia się przeprowadziłam do liceum dopiero.
Dobrze, liceum, czyli mamy Lubelszczyzna, podstawówka, Podkarpacie, liceum i Biolchem, tak?
Tak, dokładnie tak.
Dobrze pamiętam. I masz tu już 14 lat i kiedy pojawia się ten moment, że ty z tego Podkarpacia myślisz, że chcę pojechać gdzieś dalej albo zrobić coś więcej?
Tak, wydaje mi się, że ja już podejmując decyzję o tym, że chcę wyjechać do szkoły z internatem, poniekąd tą decyzję podjęłam. Wiedziałam, że chcę robić coś więcej, chcę trochę, powiedzmy, że otworzyć swoje perspektywy. I to był ten moment, ale niestety życie pokazało, że za chwilę bardzo szybko wróciłam na swoją wieś, no bo przyszła pandemia COVID. Ale dalej z tyłu głowy, obserwując też swoich rówieśników w internecie z dużych miast, którzy pochodzili tak jak Warszawa na przykład, i widząc, że te możliwości są inne, robią więcej, robią takie ambitne super rzeczy, ja powiedziałam, ja też chcę. Nie było to łatwe z pozoru, chociaż później chwilę przeklikałam grupy facebookowe, Matura 2022, znalazłam swoje rówieśniczki równie ambitne. Zaczęłyśmy pierwszy nasz ogromny projekt naukowo-badawczy.
No, trochę powiedz o tym projekcie. On się nazywa Aqua Collector i szybko powiem też dla Państwa słuchaczy, słuchaczek, że to jest takie przenośne urządzenie do zbierania i utylizacji mikroplastiku ze zbiorników wodnych i wy to stworzyłyście jeszcze w liceum.
Tak, ja miałam 16 lat, jak my zaczęłyśmy to konstruować. Najpierw z puszek po konserwach, z siatek moskitier wycinałyśmy. Nie zbierało to nic, ale była jakaś <laughs> pierwsza inwencja. Później uczyłyśmy się spawać, uczyłyśmy się w laboratorium chemicznym pracować. Za to akurat była odpowiedzialna dziewczyna, by sprawdzać.
A my to znaczy kto? Jakbyś jeszcze...
Ja poznałam swoje trzy rówieśniczki z zachodniopomorskiego i śląskiego, Oliwię, Krysię i Emilię, z którymi współpracowaliśmy. Do tej pory nigdy my się nie spotkałyśmy na żywo w 100% całym teamem, co ciekawe, więc to też była ogromna lekcja pracy takiej na odległość, budowania relacji, morałów zespołu całego. My przez ponad 2 lata opracowywałyśmy cały wynalazek
I co z tego wyszło?
I miałyśmy na koniec kompleksowe prototypy, które prezentowałyśmy na największych konferencjach na świecie, tak jak ja właśnie.
I które działają.
W Dubaju, tak, które ten mikroplastik zbierały. Miałyśmy kluczowe partnerstwa z wodami polskimi między innymi, więc rzeczywiście no, od takiego małego zalążka, nie mając know-how, nie mając finansowania żadnego, no, doprowadziłyśmy projekt do takiego poziomu komercyjnego wręcz.
Ale rozumiem, że mając chęci i mając ciekawość.
Tak. I ogromne samozaparcie i wiedząc też, dokąd się tak naprawdę podążam, bo musieliśmy to łączyć ze szkołą, z klasą maturalną też i często nie było to do końca łatwe.
Wspomniałaś o Azji, o tym, że studiujesz na takich dalekich uczelniach, bardzo prestiżowych, w miejscach, gdzie tworzą się najważniejsze technologie, być może, które ukształtują przyszłość w ogóle tego świata. Shenzhen to jest po prostu hub technologiczny, taki jak Kalifornia, prawda, jak Dolina Krzemowa. Czego się tam uczysz i co uważasz, że jest najbardziej istotne? Jakich kompetencji tam jakby szukasz?
Tak, przede wszystkim ja w Shenzhen spędziłam czas głównie ze studentami z krajów afrykańskich, z Mauritiusu, Beninu, Czadu. Było to doświadczenie, które naprawdę ogromnie mi otworzyło oczy na świat i bardzo często jednak ten region my pomijamy w swoich jakichś rozważaniach, w ogóle w kontekście technologii tym bardziej. A pokazało mi to, że rzeczywiście to jest pewien rynek, o który też warto zadbać. My razem pracowaliśmy nad takimi bardziej globalnymi rozwiązaniami, które jesteśmy w stanie później zaaplikować w naszych gospodarkach technologiczne z zakresu 5G, cloud, właśnie sztuczna inteligencja, która jest teraz tak bardzo popularna.
I dla mnie to jest zawsze jakaś taka dodatkowa motywacja, że ja dostaję tę możliwość, żeby tam pojechać, zobaczyć, ale ja za każdym razem wracam tutaj do Polski i wtedy myślę, okej, no to co tutaj zrobić w takim razie, jak to przenieść na ten nasz grunt lokalny stamtąd.
A jak jesteś tym ambasadorem za granicą, ambasadorem Polski za granicą, to co słyszysz właśnie w Stanach, na MIT czy w Azji? Jak są odbierani Polacy twoim zdaniem?
Przede wszystkim jako bardzo pracowici i ambitni ludzie, wydaje mi się. To, co ja też zauważyłam w podejściu takim między studentami, że jednak w tamtych regionach, w szczególności w Azji, pomimo tego, że mają tam bardzo wysoki kapitał ludzki i wykształcone społeczeństwo, tak tam młodzi ludzie boją się ryzykować, zakładać startupy, nie robią tego, to nie jest tak popularne. Ja właśnie tam jak się spotkałam, skonfrontowałam z studentami i opowiadam, że no słuchajcie, tutaj właśnie taki projekt robiłam, tutaj teraz to rozwijam właśnie i mamy takie programy, że takie finansowanie dostajemy i dostęp do takich laboratoriów. No oni byli pod wrażeniem jednak, że właśnie w Polsce jako młody student, jeszcze nie kończąc studiów, będąc bardzo często w liceum, że młodzi ludzie już stawiają tak odważne kroki i to jest jednak coś, co na koniec dnia naprawdę stanowi ogromną przewagę, więc jesteśmy naprawdę postrzegani tak jako taki naród, który daleko może zajść. Jesteśmy bardzo cenieni też, wbrew pozorom te firmy bardzo chętnie by ściągnęły do siebie Polaków, bo jednak wiedzą, że mamy zasoby wiedzy tej twardej, umiejętności naprawdę zaawansowane.
A co ty im mówisz o Polsce, jeżeli na przykład spotykasz studentów z Afryki, czy właśnie Azjatów, czy jak byłaś w Stanach? Po pierwsze, co mówisz im o Polsce, co chcesz im powiedzieć o Polsce, albo czy jest coś, co ich dziwi, czy co jest dla nich nowością?
Tak, ja pamiętam, jak w Singapurze któregoś razu rozmawiałam przy projekcie grupowym i padło pytanie, czy w Polsce mamy w ogóle jakieś wyższe takie budynki, bloki. Ja mówię, słuchajcie, mamy w Warszawie naprawdę wieżowce. <laughs> Więc rzeczywiście, szczególnie dla tych właśnie państw azjatyckich, gdzie oni raczej bardzo mało podróżują jeszcze do Europy, do tej naszej części środkowo-wschodniej, no to dla nich to jest jeszcze takie zaściankowe podejście, więc ja zawsze lubię ten moment takiego wyprowadzenia, pokazania, słuchajcie, spójrzcie na tę Polskę rzeczywiście, że to wygląda inaczej. Chcę im pokazać tą taką naszą polską kreatywność trochę i że jednak my jesteśmy tym liderem tutaj w tym regionie i zawsze, nawet jak na Wydziale Ekonomii w Singapurze studiowałam, bardzo lubiłam tam się z profesorami konfrontować, no bo jednak dla nich Europa w ogóle tam nie pada takie słowo, bardzo, bardzo rzadko, nie uwzględniają w tym rachunku ekonomicznym, a ja im mówię, że słuchajcie, ale w Polsce mamy takie możliwości i tak wygląda ten system, tak u nas wygląda system podatkowy, tak staramy się nierówności wyrównywać.
Tak wspieramy tutaj studentów, gdzieś młodych ludzi, tak wygląda edukacja. No i któregoś razu pamiętam, że właśnie profesor powiedział, że nie, niemożliwe. <laughs> I ja musiałam gdzieś szukać właśnie Tak, danych.
Danych.
Najlepiej, żeby było od razu jeszcze na ich język przetłumaczone i właśnie pokazywać, że rzeczywiście my mamy system, który bardzo fajnie funkcjonuje.
I przekonałaś go?
Tak. <laughs> Dokładnie tak. I już później Polska padała częściej niż na przykład Niemcy. <laughs> Więc rzeczywiście ja bardzo lubię o to tak zadbać gdzieś, żeby pokazać, że rzeczywiście za kilka lat to my będziemy naprawdę wysoko.
Dużo pada dzisiaj o Azji. Jakbyś miała podpowiedzieć i osobom w swoim wieku, i osobom starszym, jakie kompetencje powinny jeszcze pozyskać albo rozważyć w kontekście Azji i tego przywództwa technologicznego, rozwojowego, które Azja prowadzi teraz, to co byś powiedziała?
Wydaje mi się, że przede wszystkim to, co stanowi naszą przewagę, to jest nasza kreatywność w dużej mierze. Tam mają znakomitych specjalistów, którym bardzo często brakuje tego bodźca do tego, co zrobić dalej innowacyjnego. Więc wydaje mi się, że na to warto zwracać uwagę. Warto mierzyć jeszcze wyżej i walczyć o te nasze technologie. No, ostatnio mieliśmy bardzo głośną sprawę walki o polskie technologie pani Olgi. Więc również no i mamy zestawienie przecież, które prowadzi Australijski Instytut tych 64 najbardziej krytycznych technologii. I na pierwszym miejscu, na pierwszych miejscach w tych 64 nie ma ani razu Europy w ogóle. Więc my musimy walczyć o te właśnie nasze technologie, więc jeszcze trochę takiego zawzięcia w nas budować, ale też wydaje mi się, że otwartości międzykulturowej i takiego jednak spojrzenia na to, że jesteśmy gospodarką, którą chcemy zadbać lokalnie, ale musimy myśleć globalnie i otwierać się na ten świat, i otwierać się na rynek azjatycki, na takie budowanie fuzji wiedzy naszej i ich, bo to jest znakomita, znakomita śmietanka.
Rozwijać globalnie. Powiedziałaś słowo innowacje, że musimy być krajem i ludzi innowacyjnych i że ty, kiedy uczysz się czegoś za granicą, od razu myślisz, co zrobić tutaj w Polsce lokalnie. I wiem, że teraz pracujesz nad projektem innowacyjnym dla polskiego rolnictwa, który jest jednym z naszych najważniejszych sektorów gospodarki.
Tak.
Powiedz trochę o tym.
Tak, ja aktualnie najpierw staram się to obrać od strony takiej ekonometrycznej, modelowania matematycznego. Chcę zadbać o łańcuchy dostaw w rolnictwie, które są coraz bardziej złożone, które są niewydolne z perspektywy rolnika, który nie wie, co zrobić z towarem, który albo ma bardzo duże nadwyżki czegoś, albo okazuje się, że mamy niedobory i musimy importować towary po o wiele wyższych stawkach.
Część żywności się marnuje, te ceny są bardzo sztywne.
Tak, to jest bardzo duży problem. To jest także następnie problem środowiska tak samo, ponieważ o tę produkcję trzeba wcześniej odpowiednio zadbać, nawożąc, więc mamy problem pestycydów, mamy Problem związany z nawodnieniem, ale idąc dalej, ta żywność marnując się tak na dobrą sprawę również do środowiska niestety no, będzie nam jakieś przysparzała gdzieś problemów tak naprawdę, więc produkując mniej, bardziej w zrównoważony sposób jesteśmy w stanie o to środowisko zadbać i ja właśnie chcę to ubrać w całą taką platformę właśnie do zarządzania łańcuchami dostaw w rolnictwie, łącząc z jednej strony to, co wychodzi od strony Unii Europejskiej, ze zobowiązań na rolnika, na kolejnych użytkowników części łańcucha dostaw.
Wodę.
To są firmy logistyczne, spedycyjne, to są duże już Sieci właśnie, które następnie tak, prowadzą przetwórstwo.
Sieci. handlowe,
Ja chcę połączyć, chcę stworzyć platformę, która w sposób zrównoważony, zwracając uwagę też na certyfikację tej żywności, na jej jak największą jakość, będzie dawała taką przestrzeń do konfrontacji i do bardziej złożonego zarządzania.
I co jest do tego potrzebne? Big data, AI?
Tak, to jest przede wszystkim big data oparte o głębokie uczenie. Przede wszystkim właśnie praca, praca, praca duża z danymi, ale w tym momencie no, to jest to, co ja się skupiam na modelowaniu takim matematycznym wszystkiego, żeby zwrócić uwagę na to z takiej perspektywy wszechstronnej. Więc i to jest coś, co ja też zaczerpnęłam, będąc w Singapurze. Miałam tam bardzo duży problem z dostępnością do warzyw i owoców, ale też bardzo mi się spodobało tam, jak tam zarządzają właśnie w sposób na liczbach matematyczny, tym, aby z tej malutkiej, tyciej gospodarki wielkości naszej Warszawy wyprowadzić na jedną z największych gospodarek tak naprawdę świata. Więc ja tak podpatrując to u nich, chcę właśnie wrócić z tym tutaj do Polski.
Jest to imponujące, ja nie mogę się doczekać już tego projektu. Myślę tutaj, że aspekt ludzki też w ogóle taki pracy już z tym klientem końcowym, czyli tym rolnikiem, to też będzie fascynujący temat. Ja jestem z wykształcenia filologiem, nauczycielem języka francuskiego. I jest taka powszechna teoria, że można już języka się nauczyć z aplikacji albo w ogóle się nie uczyć, tylko korzystać z aplikacji. Wspomniałaś taką anegdotę, czy mogłabyś się z naszymi słuchaczami podzielić swoją refleksją na temat nauki języków?
Tak, rzeczywiście ja pamiętam od najmłodszych lat bardzo dużą trudność mi przysparzało w ogóle naukę języków. Bardzo fajnie poruszam się w języku rosyjskim, którego się uczyłam od dzieciństwa, właśnie też później już angielskim. Ale ja jak poleciałam do Singapuru właśnie wtedy i byłam przekonana, że angielski mi wystarczy, co tam więcej trzeba, że już teraz to wszystko. No i też popularny jest tam to bardzo język urzędowy na uczelni. No ale miałam taką sytuację właśnie, że chwilę po przylocie, kilka godzin po wylądowaniu zostałam okradziona i to jest tam bardzo prawo ze względu na to, że tak funkcjonuje w sposób złożony. Ja mam dobre serce, więc z tego, że osoba, która popełniła przestępstwo, się przyznała, chciałam się dogadać i okazało się, że tylko mi to problemów przysporzyło i 2 dni spędziłam w areszcie <laughs> singapurskim. Było to bardzo cenne doświadczenie. Pamiętam, że ja w ogóle wtedy siedząc tam w tym areszcie, To też taka dygresja, sobie zdałam sprawę z tego, jak bardzo młodzi ludzie mogą być odważni, opuszczając teraz Europę. Ja nie znałam nikogo w Singapurze i tylko wiedziałam, jak bardzo stresują się moi rodzice, będąc w Polsce, ale wtedy sobie zdałam sprawę: Martyna, ty jesteś młodą dziewczyną, ale ty jesteś na drugim końcu świata. Radzisz sobie tutaj, teraz, a miałam ogromny problem do tego, że tamtejsi policjanci mieli problem z angielskim. Bardziej posługiwali się językiem mandaryńskim, więc dla mnie w całym procesie zeznań, przesłuchań właśnie było to bardzo trudne, żeby się odnaleźć i czułam taką bezsilność trochę, a z drugiej strony jeszcze większe poczucie tego, że rzeczywiście zrobiłam odważne kroki, odważne decyzje podjęłam i że to jest ten moment, który powinnam wykorzystać jak najbardziej, więc to były 2 dni intensywnej refleksji, a z drugiej strony ja wiedziałam, że jednak trzeba się uczyć tych języków i jadąc gdzieś, bardzo fajnie jest jednak nawet takie minimum zawsze tych języków znać i to też buduje takie silniejsze relacje nawet później jak z ludźmi.
Zrozumienia.
Tak. Nawet jeżeli się przywitasz z nimi, czy podziękujesz im w ich języku, to już dla nich jest dużo i zupełnie inaczej ta współpraca
To już jest dużo.
No ale dla nas też, prawda?
przebiega.
Inaczej się starzejemy, kiedy jednak dajemy takie bodźce do mózgu, że się uczymy.
Tak. Tak.
Czyli zasada uczcie języka swoich sąsiadów w dobie globalnej wioski daje zdecydowanie większe możliwości.
Tak. Tak. Tak.
Powiedz proszę, z jakiego osiągnięcia jesteś najbardziej dumna?
Wydaje mi się, że najbardziej dumna jestem z Aquakolektora, z całego procesu, tego jak on powstawał. Ja do dziś mam w głowie moment, jak moja mama przyjechała po jednej z wywiadówek do mnie do internatu ze łzami w oczach i się pytała, czy ty, Martyna, wiesz, co ty robisz? Że ty masz maturę zaraz, a twój wychowawca mówi, że ty się zajmujesz wszystkim, tylko nie maturą. <laughs> I ja mówię, mamo, spokojnie, ja wiem, co robię. I ja nie byłam do końca pewna, miałam 17 lat. A mimo wszystko ja gdzieś wierzyłam w to, że trzeba zaufać procesowi i że ten efekt dopiero będzie na koniec widoczny i że jeszcze, jeszcze muszę poczekać i jeszcze pozwolić temu, żeby działo się wszystko wokół. Więc ten proces, wydaje mi się, że jestem z niego najbardziej dumna.
Rozumiem, że maturę zdałaś też.
Zdałam bardzo dobrze, dostałam się na tą medycynę wymarzoną, z której zrezygnowałam finalnie, ale dla samej siebie, żeby sobie udowodnić, że jednak się uda. No, zdecydowałam się na studiowanie ekonomii.
A co ci sprawia największą radość?
Największą radość sprawia, wydaje mi się, że poznawanie nowych ludzi w momencie, w którym ja mogę swoje pomysły konfrontować z ludźmi z całego świata, kiedy ja mogłam w Singapurze pojechać do Narodowego Banku właśnie i tam właśnie skonfrontować swoje idee z ludźmi na najwyższych stanowiskach, kiedy ja mogę poznawać ludzi z całego świata i zobaczyć wtedy, że Jest bardzo mały ten świat i to wydaje mi się, że zawsze sprawia mi takie poczucie radości na koniec dnia.
Kiedy słyszę o tym, jak mówisz z pasją o nauce, o rozwoju, o spotykaniu ludzi, to zastanawiam się, kto jest twoim bohaterem. Czy masz taką bohaterkę, bohatera, taki wzór do naśladowania, kogoś, kogo podziwiasz, kto cię inspiruje?
Mhm. Wydaje mi się, ja tak też nieustannie twierdzę, że dla mnie największym wzorem są moi rodzice. Na pierwszym miejscu są rolnikami, więc do nauki jeszcze trochę im daleko, ale mój tata jest największym krytykiem wszystkich moich pomysłów na technologie rolnicze, więc zawsze, jeżeli już myślę, że coś jest idealnie dopracowane i już mam jakiś taki wstępny pomysł, już nawet aplikacja jakaś powstaje, wystarczy, że wyślę tacie i za chwilę okaże się, że pomysł legnie w gruzach, <laughs> bo jest największym krytykiem i są moją taką inspiracją do pracy, rzeczywiście do ciężkiej pracy i pokazania tego, że rzeczywiście ta nauka, z nauką jest tak jak właśnie z tym rolnictwem, że na pewne efekty trzeba poczekać, że pewne rzeczy mogą nie wyjść, że w rolnictwie wszystko zależy od czynników niezależnych od człowieka, od środowiska.
<laughs>
Bardziej tak samo jest w nauce, że bardzo często tam się może coś nagle wykrzaczyć. I to jest taka moja największa inspiracja, najbliżej mnie. Wydaje mi się, mam wiele takich autorytetów ze świata. Przede wszystkim Maria Skłodowska-Curie. To jest jak ostatnio, nawet 2 dni temu puściłam sobie nagranie właśnie z momentu, jak ona otrzymywała Nagrodę Nobla i 3000 mężczyzn, którzy stoją, biją jej brawo jako kobiecie właśnie, pierwszej kobiecie właśnie, która tak w nauce właśnie tutaj Daleko zaszła, no to dla mnie to jest taka inspiracja, że miała trudno i dała radę.
Daleko zaszła.
W tym momencie mamy zupełnie lepsze warunki i perspektywy, więc gdzie są te bariery i gdzie jest wymówka?
<laughs>
Mam takie pytanie, ale domyślam się chyba odpowiedzi. Gdybyś mogła spędzić kolację z kimś wyjątkowym, z już postacią historyczną albo żyjącą i tu jest sky's the limit, to kto to by był?
No to wydaje mi się, że właśnie byłaby to jednak mimo wszystko Maria Skłodowska-Curie właśnie jako ten największy autorytet.
To ja chętnie bym dołączyła.
Ja też.
Tak.
Ja też.
<laughs>
Ona jest wspaniała. Jest wspaniała. Zresztą mam takie motto, które mi przyświeca i które powiedziała właśnie Curie Skłodowska. W życiu niczego nie trzeba się bać, wystarczy to tylko zrozumieć.
Tak.
I to jest coś, co otwiera mi osobiście wiele przestrzeni na takie rzeczy, które normalnie bym się obawiała wejść, a jeżeli nauczę się więcej o tym, poznam, po prostu wiem, że to przestaje być straszne.
Tak, ja zawsze sobie powtarzałam, że Martyna, bój się i rób to i im bardziej się czegoś boisz, tym zobaczysz, że będzie z tego jeszcze większa wartość.
I takim cudem podejmowałam kolejne <laughs> szalone decyzje w swoim życiu, które zawsze okazywały się strzałem w dziesiątkę.
To ja tylko podzielę się taką refleksją, że proponuję wam lekturę listów Marii Curie Skłodowskiej i Alberta Einsteina. Pasjonujące.
Właśnie, a propos książek i inspiracji. Martyna, powiedz naszym słuchaczom, słuchaczkom, czego ty słuchasz, jakich podcastów, czy wideokastów, czy jakie książki czytasz, czy jakie filmy oglądasz, może jakieś dokumenty, może coś na YouTubie oglądasz. Jakby co ciebie inspiruje, jeżeli masz trochę czasu takiego wolnego, żeby oderwać się od swojej pracy zawodowej, naukowej, to jaką kulturę konsumujesz albo co czytasz?
Tak, z książek to tak naprawdę nie mam ulubionych swoich autorów, ale bardzo lubię książki historyczne jednak i starać sobie to konfrontować, znajdywać jakieś takie punkty wspólne z tym, co mamy teraz. Więc to będą te książki, to będą bardzo często książki różnych noblistów właśnie z ekonomii, ale też i polskich autorów właśnie, czy profesor Piątkowski, czy profesor Kołodko. Uwielbiam chłonąć ich literaturę, ale mam taki swój zwyczaj trochę, że codziennie rano jak wstaję, gdzieś przy śniadaniu, jeżeli mogę poświęcić na to więcej czasu, lub w drodze, staram się czytać najważniejsze artykuły właśnie, czy z The Times, czy The Economist, żeby sprawdzić, co się dzieje na bieżąco i jakoś starać się sobie to w głowie ułożyć, no bo to są te problemy, które pojawiają się nagle. Ja zawsze mam taki przebłysk, okej, to tutaj możemy nad tym coś jeszcze pomyśleć i sobie zapisać, więc lubię taką bieżączkę też czasami gdzieś.
Takie szukanie trendów, tak?
Tak, trendów właśnie, ale widzieć też to, co się dzieje w świecie wokół i lubię być z tym na bieżąco rzeczywiście.
Wyobraź sobie, że przyjeżdżają do ciebie twoi międzynarodowi znajomi i z Azji, i z Afryki i masz 5-7 dni, żeby coś im w Polsce pokazać.
Ojej, <laughs> to by było wyzwaniem, ale wydaje mi się, że przede wszystkim nasza stolica. To jest miejsce, w którym mamy pełno atrakcji kulturalnych takich, gdzie można rzeczywiście... W Singapurze tego brakowało mi. Tam nie ma właśnie muzeów, nie ma teatrów tak dużo jak u nas właśnie, więc to jest piękne pokazać tą historię w ogóle Polski, bo ona jest niesamowita i zawsze wiem, jak też rozmawiałam ze swoimi rówieśnikami, czy z Włoch, czy z Niemiec, jak przyjeżdżali, to mówili, że byli pod wrażeniem Muzeum Powstania Warszawskiego w ogóle, że jednak my jesteśmy mocni w tym i naprawdę, że tą historię mamy ciężką, ale też taką no dalej międzynarodową, więc to bym chciała pokazać, ale bym chciała też pokazać polską wieś, z której pochodzę i pokazać, że u nas ten krajobraz jest taki jeszcze sielski, Tak niezniszczony, nie jest jeszcze przeurbanizowany właśnie, bo o takie krajobrazy bardzo ciężko jest często, no w Azji chociażby, no tam ciężko park z niesztuczną trawą, więc właśnie wydaje mi się, że to jest to, co bym chciała pokazać.
Muzea. Niezniszczony. Na koniec chcę cię zapytać o takie marzenia na przyszłość, o to, gdzie widzisz się w przyszłości, co cię najbardziej ekscytuje i czego jeszcze chcesz się nauczyć.
Tak więc ja chciałabym przede wszystkim dalej rozwijać się naukowo, wzmacniać ten nasz kapitał intelektualny polski, więc na tym się skupię, głównie w obszarze ekonomii. Mam też swoich parę prac takich technologicznych, nad którymi pracuję sobie po godzinach, aby poszperać gdzieś przy kodzie jakimś. Głównie skupię się na tym rolnictwie, które uważam za główny filar naszej polskiej gospodarki, ale dalej chciałabym podróżować. Dalej chciałabym wracać do Azji i później z powrotem do Polski, żeby ściągać tutaj te innowacje. Rozważałam studia w Stanach, dalej magisterskie, ale szczerze powiem, że ja im więcej po tym świecie podróżowałam i też no, miałam już do czynienia ze Stanami, ja widzę, że my w Polsce mamy tak dużo możliwości, że ostatnio tak siadłam i się zastanawiałam: Martyna, ty pojedziesz tam do Stanów, ale czy ty wykorzystałaś wszystko to, co jest tu w Polsce? Nawet 5% zakładam, że nie wykorzystałam. Więc wydaje mi się, że ja bym chciała jeszcze tutaj zostać i że mam tutaj dużo do zrobienia. I marzy mi się, aby w przyszłości jednak tak na starość sobie siąść z herbatką, <laughs> do której jeszcze sporo i powiedzieć, że rzeczywiście zrobiłam sporo dla naszego kraju i że jakoś się przyczyniłam do jego rozwoju.
Martyna, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy Ci za tą rozmowę i za to spotkanie, za to, co robisz i życzę Ci szczerze powodzenia we wszystkich swoich działaniach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ja chciałam jeszcze serdecznie pozdrowić twoich rodziców i powiedzieć, że mogą być zdecydowanie dumni i są wspaniałymi osobami, jeżeli tak cię kierują i są taką inspiracją dla ciebie.
<laughs>
Także serdecznie pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam Państwa do kolejnych odcinków podcastu Odmieniamy przez przypadki. Bądźcie z nami na YouTubie, na Spotify, komentujcie, piszcie też do nas na Instagramie Fundacji Roberta Dobrzyckiego. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.